Jak widać, krówki mają się świetnie. Często im staram się, no może nie często, ale raz na jakiś czas staram się zmieniać im pastwisko, aby trochę urozmaicić ich życie. Także raz pasą się na specjalnie zasianej dla nich łące, którą opisywałem w zeszłym roku. A, a trochę się pasą tutaj na tej opuszczonej działce obok mojego domu, także myślę, że nie mają źle, oprócz tego, że jest upał, muchy im dokuczają, no ale takie jest życie zwierząt. E, Także to jest odpowiedź na wiele pytań z Państwa strony, jak tam krówki, co u nich słychać, a więc wszech i wobec je przedstawiam, że korzystają z uroków życia. Ta działka, z racji, że jest nieużywana mm, przez właścicieli, miała być opryskana. Wyobraźcie sobie Państwo, jakby to wszystko wyglądało. Wszystko było żółkłe, ee, a chwast i tak odrośnie. No, żaden oprysk i tak nie działa nigdy na chwast. Chwast należy wykopać z korzeniami, bo inaczej on i tak odbije. Czyli żadnego życia biologicznego nie będzie, bo trawa uschnie, nie odrośnie, a chwast zawsze, zawsze odbije. Więc żeby temu zapobiec, zobowiązałem się e, właścicielom tej, tej działki, że będę wypasał tu krowy, aby ta, ta, ten skrawek ziemi nie zarastał chwastami. I to się udało. Krówki są szczęśliwe, pasą się. Jest tutaj życie biologiczne, bo wiadomo, jak nie ma oprysku, to wszystko żyje. Nawet tutaj moje bociany lądują, zbierają czasem jakieś tam gałęzie i drobnice. Co zresztą pokazałem, że tutaj widać yy, praktycznie wszystkie gniazda zlokalizowane przy mojej posesji. Więc taka to historia.
Na gnieździe przy szosie znajduje się jedynaczek, którego łepek widać. Już wystaje z gniazda, stara się stawać na nóżki. Także jest pięknie. Tam zaś największe młode w gnieździe na słupie. Jest ich trójeczka. Na stodole, tam pokazywałem zresztą wcześniej, jest też jedynaczek. No i na brzozie, której nie widać, która znajduje się na wybiegu dla bocianów, znajdują się również trzy młode, które wkrótce dostaną obrączki. No takie krowy będące na pastwisku to nie lada atrakcja. Dlatego, że przejeżdżający tędy turyści rowerowi, ale no wszyscy praktycznie zwracają uwagę, no i mówią: o, krowy. Tak, krowa na wsi, krajobraz zagrożony wyginięciem. Właściwie taki, który już uległ wyginięciu w wielu wsiach. Natomiast ja staram się zapobiec temu i ocalić to od zapomnienia.